Cześć, witam Was na naszym kanale Hollywood Hair. Dzisiaj naszym gościem jest Pamela. Już nie pierwszy raz będziemy znowu przedłużać włosy, robimy piękne, długie blondy.
Dzień dobry. Chcę mieć takie jak Klaudia, a nie takie. <laughs>
I to się zaraz zmieni. Teraz dobierzemy włosy. Mamy tutaj wszystkie odcienie blondów. Pamela ma taki kolor zmieszany, więc ciężko też będzie troszkę wybrać, ale damy radę. Na pewno nie będziemy robić takiego jasnego i pomieszamy sobie kilka odcieni blondów. I na przykład zrobimy coś takiego. Czy Pamela chcesz jakiś inny kolor? Może taki?
Nie, nie. No właśnie spojrzałam na to i się zastanawiam, czy by nie zaszaleć.
No, chyba troszkę za jasny.
Za jasne? Taki, czy to taki siwy, nie?
Myślę, że taki naturalny bardziej zrobimy. No, taki by Nelly pasował. O, i ładnie wyglądało.
Nelly doradca włosów.
<laughs> Nie, dobra, to wybierzemy sobie te kolorki, siedemdziesiątki.
W Hollywood Hair jestem już piąty albo szósty raz, już nawet nie liczę, ponieważ ja włosy przedłużam no już od kilku dobrych lat i naprawdę jak trafiłam na ten salon, to zostałam tutaj i zostanę tutaj do końca, bo naprawdę ta metoda, którą tutaj dziewczyny stosują w Hollywood Hair, jest idealna. Ja już spróbowałam wszystko, spróbowałam kanapki, yy, przedłużanie no, różnych sposobów, klipiny, yy, keratyny, różne rzeczy. <laughs> I naprawdę ta metoda mini bondes, one tak ją nazywają, gdzie są bardzo malutkie te pasemka cienkie, nie obciąża tak włosów, więc one normalnie sobie pod spodem mogą rosnąć. Moje włosy też nie są jakieś e, super spektakularne, także doceniam każdy centymetr, który im rośnie. E, nie plączą się bardzo fajnie, właśnie ta e, struktura włosa pracuje dosłownie jak naturalny włos, więc się nie puszą, łatwo się je e, stylizuje. No i No i fajnie, no i życzę im wszystkiego najlepszego, bardzo ich tutaj wszystkich lubię i kocham. Uważam, że naprawdę dziewczyny, że dziewczyny robią super robotę, że to jest ich pasja i to widać. To widać potem też na włosach i wszystkie klientki tutaj jak, jak wchodzą, to tak, nieprzekonane do końca, a na koniec wizyty mają tak szeroki uśmiech i zawsze to jest taka o, spektakularna metamorfoza, wszyscy się cieszą, także atmosfera w salonie też jest super. I pieska mają.
Tutaj będziemy dobierać włoski właśnie w różnych odcieniach blondów. Jak widzicie, idealnie się wtopią w całość.
I właśnie ja tu też chciałam nadmienić, że Dopiero w Hollywood Hair zobaczyłam takie coś, że są mieszane włosy i one wyglądają naturalnie. Bo zawsze jest y, doczepiany jeden kolor we wszystkich salonach, gdzie to tak włosy nie wyglądają.
Tak, zawsze jeden kolor.
Często są jakieś pasemka, balejaże, ten kolor się zmienia i jak te włosy doczepione nie mają różnych takich odcieni jak naturalne, to po prostu to jest takie odcięcie i to od razu widać.
Tak. Mhm.
I tutaj są zawsze tak dopasowane, że naprawdę nikt nie powiedział mi, że mam doczepione włosy. Pierwszy raz właśnie jak tutaj byłam, nikt mi nie zwrócił uwagi, a całe życie to po prostu było widać. Tu coś odstaje, tu coś odstaje.
No tak, nawet, i nawet Pamela może wiązać te włosy i w różnych programach, jak w Dance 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 też nie przeszkadzały i wszystko ładnie wyglądało i nie widać było w ogóle, że to są przedłużane włosy.
Tak. Kitka, wszystko.
Dobra, to zaczynamy działać. Teraz oddzielimy sobie włosy. My zakładamy włosy bardzo wysoko, żeby ładnie wszystko się połączyło. Włosy mamy już przerobione w pasemka. Oczywiście nie są to wszystkie. Zakładamy na ciemną keratynę brązową, żeby wpasowała się ładnie w odrost. Jak widzicie teraz nic tu do siebie kompletnie nie pasuje, ale ten efekt dopiero będzie można zobaczyć na samym końcu. Pierwszy rząd już mamy założony. Jak widzicie, pasemka są prawie niewidoczne, ukryte tutaj między włosami. Będziemy zakładać kilka takich rzędów, żeby ładnie zabudować całość włosów. My już prawie skończyłyśmy włosy, teraz robimy grzywkę. Możecie tutaj zobaczyć, jaka jest różnica, kiedy założymy włosy wysoko na bok. Chowa nam się krótka grzywka, czyli to jest taka rekonstrukcja boku. Z drugiej strony nie mamy tych włosów założonych i tutaj widać te krótkie, naturalne włosy. Dzięki takiemu założeniu chowają się wszystkie włosy i ten efekt jest bardzo naturalny.
Oficjalnie przerzucam do przodu. Uwaga. Yeah! Czuję się jak prawdziwa ja. Naprawdę, no kocham długie włosy, nie widzę się w innych. Jak ktoś napisze, że przed lepiej, to naprawdę <laughs> nie rozumiem. Kocham, piękne. Przed chwilą jedna dziewczyna mnie zapytała, a co ty się umalowałaś? Ja mówię, nie, nie umalowałam się, tak przyszłam. Ona mówi, Jezu, no wyglądasz teraz zupełnie inaczej. Ja mówię, no to te włosy po prostu od szarej myszki do gwiazdy.
Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta piękna metamorfoza Pameli. Włosy wyszły super. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, a zobaczycie wkrótce więcej.
Do zobaczenia, bye!
Do zobaczenia, pa pa!